20 ciekawostek o Norwegii, o których na pewno nie mieliście pojęcia. Część druga. W 2011 roku Norwegia przeżyła ogólnokrajowy niedobór masła. To była hekatomba maślanego niedoboru. Ludzie płakali, że nie mogą posmarować swojej pajdy chleba smacznym tłuszczykiem. W tamtych dniach mało kto mógł sobie pozwolić na zjedzenie na kaca pożywnej jajeczniczki smażonej na maśle. W tych ciemnych dniach dla norweskich fanów maślanych ciasteczek przemytnicy bardzo często byli łapani właśnie za przemyt masła, a ceny na internetowych aukcjach za jedną kostkę tego przysmaku sięgały nawet 77 dolarów amerykańskich. Myślisz, że to Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę i jako pierwszy Europejczyk postawił swoją stopę na tym ogromnym kontynencie? Tak myślisz? No to muszę cię zmartwić, bo niestety, ale źle myślisz. Na prawie 500 lat przed nim Amerykę odkrył pół Norweg, pół Islandczyk, niejaki Leif Erikson. Było to w roku 1003. Ojciec Eriksona był Norwegiem, a jego matką była Islandka. I to właśnie na tej wyspie młody odkrywca się urodził i wychował. Ciekawe, co jeszcze okaże się nieprawdą. Być może Kopernik to jednak była kobieta. Tunel Lærdal-Sogn og Fjordane jest najdłuższym tunelem drogowym na świecie. Ta duma norweskiej inżynierii ciągnie się przez 24 km i 509 metrów. Dla porównania, drugi najdłuższy tunel na świecie, Yamate Tunel w Japonii, ma 18 km i 200 metrów. Wydaje mi się jednak, że każdy z nas nie ma się jednak czego wstydzić, budując własne tunele w kołdrze, tak, żeby jak najbardziej opóźnić poranne wstawanie do pracy. Norwegia ma trzeci najdroższy abonament telewizyjny w Europie. Tylko Szwajcaria i Dania mają droższe opłaty z tego tytułu. Opłata w Danii jest zbliżona, a ta w Szwajcarii jest o ponad 100 euro droższa. 22 kraje w Europie nie mają abonamentu telewizyjnego, a 21 ma. Najtańsza licencja telewizyjna kosztuje około 45 koron i jest w Albanii. Opłacenie abonamentu ma oczywiście sens, ale tylko w przypadku, jeżeli telewizja czy radio przygotowują dla widzów ciekawe, mądre i co najważniejsze, obiektywne programy. Norwegowie są prawdopodobnie najstarszymi narciarzami na świecie. W Rodeøy w hrabstwie Nordland znajdują się stare rzeźby, które mogą wskazywać na to, że w tym miejscu zjazd z górki na desce był znany już około 4000 lat temu. Obecnie jednak za miejsce, w którym wynaleziono współczesne narty, uważa się hrabstwo Telemark i wiek XIX. Pozostając w temacie zimy i sportu, Norwegia jest państwem, które może pochwalić się zdobyciem największej ilości medali w sezonie zimowym. Kraj fiordów ma ich już aż 329. Tym, który ma najwięcej olimpijskiego złota w Norwegii, jest Ole Einar Bjørndalen. Polska na olimpiadach zimowych zdobyła łącznie 20 medali. Tu zdecydowanie przegrywamy, ale w sportach letnich rozkładamy Norwegów na łopatki. Od 1950 roku mieszkańcy Longyearbyen mają zakaz umierania. Wtedy właśnie odkryto, że wieczna zmarzlina, w której układane są trumny, chroni ciała przed procesem normalnego rozkładu i zostawia je w doskonale zakonserwowanym stanie. Gdyby kiedyś nastąpiło poważne ocieplenie klimatu, groziłoby to wybuchem epidemii. Dlatego też od prawie 70 lat cmentarz miejski nie przyjmuje ciał. Jeśli ktoś jest ciężko chory i bliski śmierci, gubernator prosi go w sposób stanowczy o opuszczenie wyspy.
Taka osoba na resztę swoich dni przenosi się do innej części Norwegii. Jednym słowem, idź umrzeć, ale gdzieś indziej. Norweski król Harald ślubował, że pozostanie kawalerem na całe życie. Chyba że będzie mógł poślubić swoją prawdziwą i jedyną miłość, którą była piękna i mądra córka handlarza tkaninami. Harald nie jest już kawalerem. Córka handlarza nie pomaga już w sklepie u ojca, tylko jest już pełnoetatową królową. Miłość jest piękna. Cały czas pozostając w temacie koronowanych głów, warto podkreślić, że możliwości szybkiego awansu w norweskiej drabinie społecznej jest nadspodziewanie dużo. Poza drogą przez serce możliwa jest też droga przez jedzenie ryb. W roku 2008 norweska armia postanowiła uhonorować pingwina tytułem szlacheckim. Zwierzak otrzymał prestiżowe odznaczenie z rąk samego generała, który za pozwoleniem norweskiego króla pasował Nils Olaf, bo tak nazywa się ten sympatyczny ptak, na pełnoprawnego norweskiego szlachcica. Warto dodać, że szlachcicem nie został byle jaki pingwin, ponieważ w roku 2005 został on awansowany do stopnia pułkownika. Szkoda, że w Polsce nie mamy już rodziny królewskiej. Działoby się. Na norweskiej wyspie Bastøy działa więzienie o tej samej nazwie. Kryminaliści, którzy są tam przetrzymywani, należą do najgorszych w Norwegii. Jednak mają również najniższy wskaźnik ponownego popełniania przestępstw w Europie. Osadzeni mieszkają w drewnianych domkach i pracują na przykład w więziennej farmie, naprawiają rowery, pracują w pralni lub w stolarni. Każdy więzień ma swój własny pokój i nosi własne ubrania zamiast strojów więziennych. Przestępcy odsiadujący wyrok w innych więzieniach w Norwegii mogą ubiegać się o przesiedlenie do Bastøy 5 lat przed końcem wyroku. I to podobno działa, bo wskaźnik recydywistów, którzy wracają do więzień po wyjściu na wolność, wynosi 20% w Norwegii i 60% dla całej Europy. Norwegia ma drugi pod względem wysokości czynny wulkan w Europie. Wulkan znajduje się na wyspie Beerenberg. Ostatnia erupcja miała miejsce w 1985 roku i towarzyszyło jej trzęsienie ziemi o sile 5 stopni w skali Richtera. Wulkan na razie jest uśpiony, ale co zdarzy się jutro, kto wie. Nikt nie wie. Każdy wie natomiast, że wulkan znajduje się na niezamieszkanej wyspie i w razie wybuchu nikomu nic się nie stanie. Podczas II wojny światowej najsłynniejszym aktem oporu w Norwegii był sabotaż członków połączonych sił aliantów i norweskiego ruchu oporu. W ataku planowano zniszczyć znajdującą się w Rjukan, powiecie Telemark, fabrykę Vemork. W bardzo dobrze zabezpieczonym miejscu produkowano ciężką wodę niezbędną do produkcji bomby atomowej. Po dwóch nieudanych operacjach w końcu w lutym 1943 roku udało się zniszczyć niemieckie urządzenia i Niemcy nie wynaleźli bomby atomowej. Od 1947 roku Oslo wysyła Brytyjczykom bożonarodzeniowe drzewko, które rokrocznie w grudniu staje na placu Trafalgar w Londynie. Każdego roku w listopadzie brytyjski ambasador w Norwegii wraz z burmistrzem Oslo bierze udział w ceremonii ścięcia drzewa. U podstawy drzewka zamontowana jest tablica z napisem: To drzewo jest podarowane przez miasto Oslo jako wyraz wdzięczności wobec mieszkańców Londynu za ich pomoc w latach 1940-1945. Norwegia otrzymuje od 98 do 99% swojej energii elektrycznej z elektrowni postawionych na wodzie. Jest to więcej niż jakikolwiek inny kraj w Unii Europejskiej czy na świecie w przeliczeniu na jednego mieszkańca. Energia produkowana z węgla oscyluje w okolicy 1%. W Polsce te wartości są zdecydowanie odwrócone. Zdecydowanie jednak wygrywamy z Norwegią w rankingu najbardziej zanieczyszczonych miast. Trzymam kciuki, żebyśmy kiedyś jednak przegrali. Norwegia szczyci się bardzo znaną fabryką czekolady Freia, unieśmiertelnioną w książce Charlie i fabryka czekolady. Czekolada produkowana w tej fabryce była jednym z głównych źródeł pożywienia Roalda Amundsena podczas podróży na biegun południowy. Amundsen jako pierwszy człowiek umieścił norweską flagę na biegunie południowym w 1911 roku. Ciekawe, jak poszłaby mu ta wędrówka, gdyby na poranny rozruch pił energetyka, a potem jadł w fast foodzie i zagryzał lodami. W 1895 roku Alfred Nobel, szwedzki twórca Nagród Nobla, ogłosił, że pokojową nagrodę przyznawać będzie komitet powołany przez norweski parlament. Norweski Komitet Noblowski składa się z naukowców czy byłych norweskich polityków mianowanych przez Storting. Ceremonia wręczenia nagród odbywa się co roku 10 grudnia w rocznicę śmierci Alfreda Nobla, a uroczystości odbywają się w tym dniu zarówno w Sztokholmie, jak i w Oslo. Norwegowie czytają więcej niż jakikolwiek inny naród na świecie. Każdego roku każdy Norweg wydaje na książki średnio 500 koron. My wydajemy trochę mniej, bo 21 zł. Za to wydano u nas ponad 36 tysięcy tytułów. W Norwegii wydrukowano 2000 tytułów. Polacy są jednak w czołówce, jeśli chodzi o oglądanie telewizji w internecie. Ła, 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 je, je, je. Charakterystyczny nóż do krojenia sera został wynaleziony w Norwegii już w 1925 roku. Ja pierwszy raz coś takiego na oczy zobaczyłem u szwagra w zeszłym miesiącu. W garażu skrobał tym patyk, żeby wymieszać farbę w wiadrze. W Norwegii wynaleziony został również prototyp puszki aerozolu. Patent został zarejestrowany 8 października 1926 roku. Szwagier też miał coś takiego w garażu. Hammerfest jest najbardziej wysuniętym na północ miastem na świecie. Powszechnie przyjmuje się, że Nordkap, czyli przylądek północny, jest najbardziej wysuniętym na północ punktem Europy. Z miejsca jest bliżej do bieguna północnego niż do Oslo. W rzeczywistości najbardziej na północ położonym punktem geograficznym w kontynentalnej Europie jest Knivskjellodden. Znajduje się on 3 km na zachód od Nordkap, jednak nie prowadzi do niego żadna droga jezdna i dlatego to Nordkap jest celem większości wycieczek w te rejony. Aby zachęcić większą liczbę mężczyzn do zajmowania się swoimi dziećmi i podjęcia większego zakresu obowiązków opiekuńczych, w Norwegii ojcom przysługuje 15 tygodni urlopu rodzicielskiego. Norwegia jest pierwszym krajem na świecie, który wprowadził taki obowiązkowy urlop. W Polsce urlop ojcowski trwa 2 tygodnie. Jednak wciąż niewielu ojców decyduje się u nas na jego wykorzystanie. Ze statystyk wynika jednak, że większość młodych ojców decyduje się na wykorzystanie instytucji wyjścia pępkowego z kolegami. Z nieoficjalnych badań wynika, że takie spotkania czasami przedłużają się nawet o kilkaset procent.